Dzięki Facebookowi możemy być w stałym kontakcie ze znajomymi i na bieżąco dzielić się ważnymi dla nas wydarzeniami. Nieograniczony dostęp do swojego konta za pomocą komputera, tabletu czy smartfona jest bardzo wygodny, ale jednocześnie może stać się furtką dla cyberprzestępców. Oprócz utworzenia trudnego do odgadnięcia hasła, powinniśmy również sprawdzić ustawienia związane z bezpieczeństwem. W tym celu należy kliknąć na symbol zębatki znajdujący się w prawym górnym rogu, a następnie w ustawienia ogólne. Po wybraniu zakładki Bezpieczeństwo wyświetlą się wszystkie opcje związane z naszym kontem. Pierwsza z nich wymusza korzystanie z portalu za pomocą bezpiecznego połączenia HTTPS, dlatego warto ją włączyć. Kolejne dwie pozwalają dodatkowo zabezpieczyć dostęp do konta poprzez przesyłanie jednorazowego kodu w postaci wiadomości SMS oraz e-maila z powiadomieniem o logowaniu. Odbywa się to przy każdej próbie zalogowania na konto z nieznanego komputera. Opcjonalnie możemy skorzystać z generatora kodów. W zakładce Rozpoznawane urządzenia znajdziemy listę urządzeń, które zostały przez nas określone jako bezpieczne. Warto sprawdzić co pewien czas, czy w tej grupie znajduje się wyłącznie znany nam sprzęt. Korzystając z aplikacji wymagających logowania się do Facebooka, bezpieczniej wygenerować dla nich jednorazowe hasło, dzięki czemu nie będziemy musieli zdradzić naszego głównego hasła. W tym celu należy skorzystać z generatora kodów. Jeśli zapomnimy wylogować się z Facebooka na nieznanym komputerze, to w każdej chwili możemy zrobić to zdalnie za pomocą innego urządzenia. Wystarczy kliknąć w aktywne sesje i przejrzeć nasze ostatnie aktywności, po czym zakończyć tą, która wzbudza nasze podejrzenia.